Cześć, tu do was mówi CzekMoritz. Dziś powiem coś o emeryturach. I żeby było jasne, nie podoba mi się to, bo człowiek się starzeje i ja jeszcze nie słyszałem, żeby było inaczej i każdy z nas kiedyś będzie musiał brać. A jak brać, jak nie ma? Jak coraz mniej tego jest. Więc ja uważam, że są dwa wyjścia. Albo dać wszystkim, albo dać nikomu. Bo jak 67 lat ja będę miał, to co myślicie, że ja będę ten ostatni rok przed emeryturą, będę sobie jeszcze latać do roboty, jak średnia życia właśnie wynosi 67 lat, to co sobie tak pomyślał specjalnie, żeby nie dożyć do tej emerytury. I co? A tam w Afryce na przykład, to oni mają emerytury na tych plemionach, tam wszystkie żyją w kupie, się trzymają. Stare są opiekowane przez młodych i tym sposobem jakoś to idzie, a nie jak u nas. Tylko tak, żeby ojca, matkę wywalić z domu, a potem oni sami ciągną. I mnie to nie obchodzi, że jest źle i słabo, albo tam mówię, że nasza gospodarka słabowata jest. Mam mieć emeryturę i najlepiej już od 25 roku życia, czyli już za rok i od razu, żeby ona była dożywotnia. O. Jak rządu naszego nie stać na kulturę, to niech chociaż da mi emeryturę. Żegna się z wami CzekMoritz.